Czy nigdy was nie zdziwił ten fakt podczas oglądania Gumballa, że grupą zbirów dowodzi ten sam dziwny gościu, który również szefuje w Chanaxie, a przy okazji też jest prezesem Joyful Burgera i czasem on się faktycznie różni lekko kolorem, bądź też takimi lekkimi detalami, jak na przykład zarost. Ale czy was to nigdy nie zdziwiło, że on po prostu się pojawił znikąd i do tego ma dosyć złowieszczy głos?
Bardzo dziękuję.
A teraz wracać do roboty!
Nie mówiąc już o tym, że Chanax oraz Joyful Burger są największymi korporacjami w Elmore, z czego Chanax słynie z tego, że dosłownie wysysa całą życiową energię ze swoich pracowników. Tak więc skoro to się dzieje za drzwiami jednej z tych korporacji, a nimi dwoma rządzi ten sam gościu, to w takim razie co musi w sobie skrywać Joyful Burger? Otóż dzisiaj przyjrzymy się tajemniczej sieci fast foodów. Jeszcze możecie szybko zostawić pod tym odcineczkiem łapeczkę w górę oraz subskrypcję, a jak już to zrobiliście, to lećmy do kolejnej teorii ze świata Gumballa.
Tylko Joyful Burger załatwi to.
Zacznijmy sobie od tego, czym jest Joyful Burger. Otóż jest to sieć restauracji w niesamowitym świecie Gumballa, która jest wzorowana na McDonaldzie i nieraz jest nawet jego parodią. W każdym razie w restauracji pracuje Larry oraz jego narzeczona. No i w sumie tutaj nie ma nic dziwnego, że on w tej pracy pracuje, gdyż Larry jest postacią, która pracuje w naprawdę wielu miejscach w mieście. Jednakże jest to dosyć niskopłatna pensja, w sumie tak samo jak w przypadku typowej pracy w korpo, czyli w Chanaxie. Jednakże zastanawia mnie tutaj jedna dziwna rzecz. Dlaczego Rocky, który tylko usłyszał o tej firmie, od razu zareagował na tą informację tak nerwowo?
Chanax to najgorsza korporacja na ziemi! Zanieczyszczają, wycinają lasy tropikalne. Ich szef wynalazł boysbandy, to czyste zło!
Generalnie rozumiem, że to jest firma, która wam naprawdę wysysa waszą duszę, bo jeżeli się w niej zatrudnicie, to już tam zostaniecie do końca waszych dni. No i w sumie po tym, co widzieliśmy w odcinku Szef, to naprawdę nie ma co się dziwić, że Rocky tak na to nerwowo zareagował. Jednakże mimo tego wszystkiego, co ta firma zrobiła swoim pracownikom, to nie to mnie tutaj najbardziej zaczęło interesować. A zaczęło mnie tutaj interesować postać Zielonego Goblina, który od tak się znikąd po prostu wziął i się pojawił. I mimo tego, że szef się tutaj zmienił, to pracownicy dalej byli trzymani w takich samych warunkach.
A teraz wracać do roboty!
Ale jak się to wszystko przekłada na powiązanie z Joyful Burgerem? Otóż tak jak wam mówiłem, właścicielem Joyful Burgera jest ten sam gościu, który jest dyrektorem Chanaxu. Z tym, że tutaj on ma na sobie wąsa. I to wygląda tutaj tak, jakby on specjalnie go by sobie zapuścił, żeby nikt go tutaj nie rozpoznał. I tak jak wam mówiłem, ten gościu nie jest tylko złolem w garniaku, ale po prostu on jest naprawdę zły. Natomiast jak sobie przyrównamy Chanaxa do Joyful Burgera, to wychodzi nam na to, że Joyful Burger jest dużo gorszy niż Chanax, gdyż to ty decydujesz o tym, kiedy dołączysz do Chanaxu. Natomiast w Joyful Burgerze to oni decydują, kiedy to ty będziesz dla nich pracować, a mogą tego dokonać poprzez jedzenie ich jedzenia. Inaczej mówiąc, to każda osoba, która u nich zje jedzenie, to wówczas taka osoba staje się ich wiecznym pracownikiem. I dokładnie coś takiego mogliśmy zobaczyć w odcinku menu, w którym to odcinku widzieliśmy, jak dwie postacie brały gryza jedzenia z tej restauracji i już po kilku minutach w niej W zupełności to wygląda tak, jakby nasz zielony goblin oraz jego banda ubierali garniaki, żeby władać każdą firmą, a co za tym idzie każdym jednym pracownikiem. Dlatego każdy, kto kiedykolwiek zje jedzenie w Joyful Burgerze, zaczyna dla niego pracować. Czy tego chce, czy też nie. I uwierzcie mi, że to jest dopiero początek tego, co o tej sieci dzisiaj usłyszycie. Bo im więcej informacji o niej będziecie wiedzieć, to gwarantuję wam, że już więcej na nią nie spojrzycie tak samo.
Tylko Joyful Burger załatwi to.
Zacznijmy sobie od odcinka Decyzja, w którym to odcinku Darwin miał nauczyć się decydować za siebie. No i w pewnej scenie miał on zdecydować, jakiego chce zjeść hamburgera. Oczywiście z restauracji Joyful Burger. No i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że każda osoba była gotów stanąć do walki, tylko po to, żeby obronić swojego hamburgera. W sensie każdy twierdził, że jego hamburger jest najlepszy, przez co w centrum handlowym pojawiła się totalna rozwałka.
Ej, nie wymiękaj, weź dużego! Nie, weź małego!
Ja bym wziął średniego.
Jak dla mnie to jest dosyć dziwny powód do tego, żeby zacząć się z kimś kłócić. A nawet nie kłócić się, a walczyć o to, że twój hamburger jest najlepszym hamburgerem. I nie uważacie, że to jest dosyć dziwne? Pewnie się teraz zastanawiacie nad jedną rzeczą. Mianowicie nawet dzisiaj widzieliśmy kilkukrotnie to, jak Richard pożerał jedzenie w Joyful Burgerze. Jednakże w nim de facto nie zaczął pracować, jak to było w przypadku innych osób. Otóż tutaj pamiętajcie ten fakt, że Richard nie może pracować w taki normalny sposób, jak na przykład dostawca jedzenia, gdyż w odcinku Praca ta jego praca dosłownie doprowadziła do tego, że całe Elmore zaczęło się zmieniać, a wręcz prawie zostało zniszczone. Tak więc praca dostawcy jedzenia i praca osoby obsługującej restaurację są do siebie bardzo zbliżone. A jednak na miejscu zielonego goblina, który by chciałby przejąć władzę nad całym Elmore i jego mieszkańcami, to by jednak by wam zależało na tym, żeby Elmore istniało, a nie zostało zniszczone przez to, że Richard zaczął dla was pracować. Chociaż jak pokaże nam czas, to on i tak będzie dla tej firmy pracować, bo w końcu musiało mu się udać wymyśleć jakiś plan, który by oprzedł klątwę pracy Richarda. W sensie z tą klątwą to ja to tak nazwałem, ale tak ogólnie to widzieliśmy zarówno Richarda, jak i też całą jego rodzinę w reklamie Joyful Burgera, czyli na to by wychodziło, że oni finalnie wszyscy pracowali dla Joyful Burgera, a skoro dla niego pracowali, to musieli go również zjeść. I jak widzieliśmy tam wielokrotnie Richarda, który zjadał tam jedzenie, to tak zastanówmy się nad tym, czy inni członkowie jego rodziny też tak chętnie zjadali te fast foody. Otóż wiemy po zdjęciu Nicole i Anais, że one w dwójkę też musiały tam zjeść jedzenie, no bo w końcu Anais miała tam robione swoje urodziny. Tak więc tutaj by nam wychodziło na to, że tylko nie widzieliśmy, jak Gumball z Darwinem jedzą to jedzenie, ale oni i tak się pojawili w reklamie Joyful Burgera, a skoro w niej się pojawili, to musieli też je zjeść. Otóż przeszukując wszystkie odcinki ze świata Gumballa, znalazłem całą masę odcinków, w których to oni jedli jedzenie na stołówce albo w różnych restauracjach, ale nie mogłem znaleźć żadnego takiego odcinka, w którym to jasno zostało nam to pokazane, że oni zjedli Joyful Burgera. I to trwało do momentu, aż nie dotarłem do odcinka Nieporozumienie, który to odcinek całkowicie zmienił moje myślenie o tej restauracji.
W tym odcinku Gumball musiał pokonać różne trudności po to, żeby pójść na kolację z Penny, do restauracji o nazwie Kolacja.
Dlaczego cię tu jeszcze nie ma?
Ale, ale mieliśmy się spotkać dziś przed kolacją.
Tak, bo umówiliśmy się na lunch w kolacji, w tym nowym barze w galerii.
Czy wam też ta restauracja w dziwny sposób zaczęła przypominać Joyful Burgera? A nawet byłbym tutaj przekonany, że gdzieś go tam widziałem. Otóż tak, widziałem go w odcinku menu, w którym to Richard musiał odwiedzić wszystkie Joyful Burgery. I jeden z nich mieścił się dosłownie w tym samym miejscu w centrum handlowym. Ale przecież to jest kreskówka, to oni w końcu mogli użyć tego samego modelu restauracji, tylko że zmienili jego logo. Otóż nie do końca, bo widzicie, tam pracuje narzeczona Larry'ego, czyli ta sama osoba, która pracowała w Joyful Burgerze, razem z nim. I jeżeli się zastanawiacie, czy na nią mógłby działać ten sam efekt co na innych, otóż jak najbardziej słusznie myślicie. I mamy nawet ujęcie tego, jak na pikniku z Larrym leży obok niej przewrócony kubek z Joyful Burgera. Tak więc czy uważacie, że taki szef, którym był ten zielony goblin, by ją wypuścił z Joyful Burgera? Otóż nie. W Gumballu, kiedy była potrzeba stworzenia nowej restauracji, to twórcy zawsze robili nowy model. Natomiast ta restauracja jest po prostu Joyful Burgerem, ale pod przykrywką. Jednakże jak Gumball z Penny już do niej weszli, to mogliśmy tam zobaczyć plakat tej restauracji. I tutaj można byłoby sądzić, że zielony goblin zmienił nazwę restauracji tylko po to, żeby Gumball dołączył do reszty jego rodziny. Jednakże on tutaj nie zjadł tego hamburgera, tak więc tej poszlaki musimy szukać gdzie indziej, a dokładnie mówiąc to w odcinku Sygnał. Otóż w tym odcinku obraz Gumballa przeskakiwał nam między różnymi klatkami i jedna z tych klatek pokazywała nam, jak oni wlecieli do restauracji, po czym nagle mieli jedzenie w swoich buziach, a następnie zaczęli z tego powodu niesamowicie krzyczeć. Czyli na to by wychodziło, że restauracja Kolacja nie była prawdziwą restauracją, a tylko próbą nakłonienia Gumballa do zjedzenia ich jedzenia. A kiedy to się udało zrobić, to ponownie w tym miejscu pojawił się tam Joyful Burger, przez co oni finalnie zostali pracownikami Joyful Burgera. I teraz jak spojrzymy sobie na odcinek Pieniądze, to wierzcie mi, że on teraz nie będzie wyglądał dla was tak samo jak kiedyś.
Tylko Joyful Burger załatwi to.
Odcinek Pieniądze opowiada o tym, że rodzinka Wattersonów zbankrutowała. Dlatego też Larry im zaproponował, że mogą się stać częścią zespołu marketingowego Joyful Burgera i mogą w zamian za pieniądze nakręcić dla nich reklamę. Jednakże Gumball mu mówi, że oni się nie sprzedadzą. Przez co w tym odcinku możemy zobaczyć to, jak oni tracą dosłownie wszystko. I nie tylko dom, ale też samych siebie. Przez co możemy sądzić, że ten odcinek nie mówi nam o braku pieniędzy, a tak naprawdę to on nam mówi, co się dzieje, jeżeli nie chcesz pracować dla Joyful Burgera. I to jest dla mnie dosyć dziwne, że oni nie mieli za co kupić sobie zestawu w tej restauracji i jak tylko odrzucili tą umowę, to bez żadnego ostrzeżenia nagle im odcięli prąd.
Słuchajcie, może i nie mamy jedzenia, ale nadal mamy siebie.
Za to od razu następnego dnia z rana zaczęli im zabierać wszystkie rzeczy z domu. I nie zgadniecie, kto im zabierał rzeczy. Otóż rzeczy zabierały im te same złole, które to miały władzę nad Chanaxem, a nimi wszystkimi przewodził Zielony Goblin, czyli szef Joyful Burgera i Chanaxu. I moim zdaniem to wyglądało w zupełności jak ostrzeżenie, polegające na tym, że oni chcieli powiedzieć rodzice Wattersonów, że oni teraz muszą pracować dla Joyful Burgera, albo skończą jeszcze gorzej. No i oczywiście oni skończyli jeszcze gorzej, bo dosłownie zaczęli oni znikać. I wiecie, nawet gdyby oni wylądowali na ulicy przez brak pieniędzy, to finalnie by się to skończyło tym, że oni byliby bezdomnymi. A oni tutaj dosłownie zaczęli znikać. Od razu po tym, jak zielony goblin zabrał im wszystko, co do nich należało. Ten sam zielony goblin, który pojawił się znikąd w Chanaxie, czyli firmie, która pochłaniała dusze swoich pracowników. I to wszystko tutaj wygląda tak, jakby został rzucony magiczny czar, który jednak w pewnym sensie sprawił, że Richard mógł dla nich pracować. Przy czym też przy okazji nie zniszczył całego miasta. No i spójrzcie tylko na to, co się stało, jak oni podpisali kontrakt z Joyful Burgerem. Otóż wszystko wróciło do normalności. Jednakże tak naprawdę oni podpisali tutaj umowę, która jasno im mówiła, że albo pracujesz dla Joyful Burgera, albo dosłownie przestajesz istnieć, co to nam pokazuje, że oni stali się własnością Joyful Burgera.
Tylko Joyful Burger załatwi to.
I to jest cała teoria. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, to zostaw tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.